Hej, hej, dożynki, do białego rana. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój. Aż na wieki, oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest.
15 sierpnia mieszkańcy Siemiechowa spotkali się na tradycyjnych dożynkach wiejskich, aby wspólnie świętować zakończenie żniw i podziękować za plony. Uroczystości rozpoczęły się w kościele parafialnym w Siemiechowie, gdzie przed mszą przybył barwny korowód dożynkowy. Podczas mszy został poświęcony pięknie wykonany wieniec dożynkowy, symbolizujący urodzaj i ciężką pracę rolników.
Drodzy goście, drodzy wierni, gdy wielu ludzi wypoczywało na wakacjach, na urlopach i korzystało z czasu beztroskiego odpoczynku, na polach siemiechowskich od wczesnego ranka do późnej nocy każdego dnia trwała walka o zebranie plonów i owoców, które wydała Matka Ziemia. Wy wiecie, co naprawdę znaczy słowo praca. Ciężka i uczciwa praca. Praca w pojęciu chrześcijańskim nie jest karą, jest dobrem danym człowiekowi przez Boga Stwórcę. Można powiedzieć, że dzięki pracy człowiek staje się współpracownikiem Boga w dziele stworzenia.
Druga część uroczystości odbyła się na placu przed remizą Ochotniczej Straży Pożarnej w Siemiechowie. Po uroczystym powitaniu zaproszeni goście zabrali głos, podkreślając, jak wielką rolę odgrywają rolnicy w naszym codziennym życiu.
Szanowni Państwo, dożynki to najpiękniejszy dzień w roku dla rolnika, to ukoronowanie jego ciężkiej pracy na roli. Jest to uroczystość głęboko zakorzeniona w tradycji polskiej wsi. Uroczystość, która mówi nam o umiłowaniu naszej rodzinnej ziemi, wyraża szacunek dla ciężkiej pracy rolnika i wdzięczność za tegoroczne zebrane plony. Tak jak mówiłam, jest to uroczystość głęboko zakorzeniona w historii naszej polskiej wsi, wsi, która się zmienia, ale cieszy nas, że zachowuje te najważniejsze polskie tradycje. W tym dniu pragnę podziękować rolnikom za ich ciężką pracę, która wobec kaprysów pogody zasługuje na szczególny szacunek i uznanie. Dziękuję za to, że na naszych stołach codziennie pojawia się ten polski chleb, I życzę, żeby Wam, gościom, sobie tego chleba nam nigdy nie zabrakło. W tym uroczystym dniu składam najserdeczniejsze życzenia pracującym na roli. Życzę, żeby plony w przyszłym roku były jeszcze bardziej obfite i życzę wszelkiej pomyślności. Dziękuję bardzo.
Dzisiaj mamy święto rolnika, święto sadownika, ogrodnika, pszczelarza, grzybiarza, tych wszystkich ludzi, którzy tworzą dary, produkty z pracy właśnie swoich rąk. I myślę, że Unia Europejska jest miejscem, które powinno wspierać właśnie produkcję rolną, ponieważ dzisiaj potrzebujemy zarówno zdrowej żywności, ale też rolnictwo musi być oparte i na tradycji, i na nowoczesności.
To święto dożynki, święto dziękczynienia, kiedy Panu Bogu dziękujemy nie tylko za ten chleb powszedni, ale za ten dar duchowy, bo w tym chlebie powszednim obrazuje nam ten dar z nieba, o którym śpiewamy. Ile toż pięknych wierszy, pięknych pieśni powstało na temat Matki Bożej, która w tym dniu ma też swoje święto w ludowym przekazie nazywane święto Matki Boskiej Zielnej, a jest to święto Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Nasza polska tradycja tak silnie związana jest z maryjnością, że niektórzy nam nawet wyrzucają to jako zarzut. A my się cieszymy, że Matka Boża nie tylko jest naszą królową, ale jest tą orędowniczką, do którą się zawsze uciekamy i jesteśmy wysłuchiwani.
Część artystyczna rozpoczęła się od występu Wiktorii Syrek, której emocjonalny śpiew poruszył zgromadzoną publiczność.
W tle majaczy wymarzony dom, dom, gdzie zmieszczę całą siebie, znajdę ukojenie, gdzie nie muszę już nikogo grać. Dom w mieście łagodności, swój adres ma w miłości, nie chcę się dłużej bać. Biorę się w ramiona, w moim sercu chowam dobry dom.
Następnie na scenie pojawił się zespół heligonistów z Zakliczyna, wprowadzając wszystkich w radosny nastrój.
Bo kominiarski zawód ja mam, na tym zawodzie ja się dobrze znam. Ja swą miotełkę snuła czuł, I złotóweczki ja biorę za swój trud.
Nie mogło również zabraknąć biesiady dożynkowej z zespołem Niuka Band, który swoją muzyką zachęcał do wspólnej zabawy.
Krakowianka, faj, duli, faj, duli, faj. Mam fartuszek po kolanka, faj, duli, faj, duli, faj. Mam fartuszek po kolanka, faj, duli, faj, duli, faj.
No tak, 15 sierpnia od wielu lat, oprócz tego, że świętujemy religijne święto Matki Boskiej, ale również od wielu lat, zgodnie z ustawą sejmową, obchodzimy święto Wojska Polskiego po okresie komunizmu i wyrażamy przede wszystkim wdzięczność żołnierzom, polskim żołnierzom, polskim służbom mundurowym, że możemy bezpiecznie mieszkać w naszej ojczyźnie pomimo różnych wydarzeń na wschodniej granicy, gdzie toczy się wojna na Ukrainie. Ale również 15 sierpień to bardzo dużo wydarzeń związanych z naszą kulturą, naszą tradycją, czyli tak zwane dożynki. I to jest czas zabawy, świętowania, ale przede wszystkim czas wyrażenia wielkiej wdzięczności i szacunku dla rolników, którzy codzienną pracą, ogromnym wysiłkiem zapewniają nam bezpieczną, zdrową żywność.
W tym dniu nie zabrakło również atrakcji dla dzieci. Najmłodsi mogli korzystać z dmuchańców, a animatorzy zabawiali ich poprzez różnorodne gry i zabawy, a także malowanie twarzy. Całość wydarzenia zwieńczyła huczna zabawa taneczna, która trwała do późnych godzin wieczornych, pozostawiając w sercach uczestników niezapomniane wspomnienia.